Cześć, witajcie, ja jestem Sprytny Spryciarz, a to jest poradnik, jak zmienić położenie paska zadań w systemie Windows 7. Poradnik został nagrany specjalnie dla portalu spryciarze.pl. Aby zmienić położenie paska zadań, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, wybieramy właściwości i w położenie paska zadań na ekranie wybieramy dowolne miejsce, gdzie chcemy, aby on się znalazł. Ja wybieram prawą stronę. Po wybraniu miejsca klikamy zastosuj i potwierdzamy przyciskiem OK. Jak widzimy, nasz pasek zadań przeniósł się w prawą stronę. Dziękuję za oglądanie, zapraszam Was do innych moich poradników oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na portalu spryciarze.pl.